Witajcie, zapraszam Was na Top pięć, czyli zestawienie najlepszych postów z gizmodo kropka p l. Dzisiejszy odcinek pełen będzie różnych nietypowych zdjęć. Zaczynamy od fenomenalnych miniatur ze świata Gwiezdnych Wojen, które zrobiły furorę na japońskim show dla hobbystów tego typu zabawy. Eco Everest Expedition to ekipa, która wchodząc na góry przejmuje się ekologią oraz śmieciami pozostawianymi przez innych himalaistów. Oto niezwykły zestaw, który zabierają na wyprawy. Kuchenka wykorzystująca światło słoneczne, energooszczędne lampki i latarki L E D, latarki ze światłem ultrafioletowym do uzdatniania wody, hermetyczne toalety z polietylenu o pojemności pięć kilogramów oraz, uwaga, torebki Restop rozkładające oddany mocz. Na miejscu trzecim w ramach odpoczynku od fotek krótki film z kursem otwierania szampana.
Uh, California sparkling, I think it is, with a wine glass. Okay. Uh, let's do it. First time. Boom. Second time's the charm. Well done.
Wczoraj wszyscy czekaliśmy na koniec świata. Póki co redakcja Gizmodo jest cała i zdrowa, ale znaleźliśmy wiele zdjęć, które dokumentują tajemnicze zniknięcia kilkunastu osób. Więcej informacji znajdziecie w linku na dole ekranu. Na sam koniec zwycięska fotografia żołnierzy walczących na wojnie secesyjnej. Jeśli jeszcze nie zauważyliście, na zdjęciu znajduje się pierwszy w historii mistrz drugiego planu.